Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Z drużyną z Zielonej Góry w przedostatniej kolejce zmierzyli się gwardziści. Porażka 2-3 sprawiła, że zespół z Wrocławia wciąż nie może być pewien pierwszego miejsca przed drugą fazą rozgrywek. Obecnie Gwardia w tabeli o 2 punkty wyprzedza Wiktorię Wałbrzych. Wrocławianie zwycięstwo w tej części sezonu będą starali się przypieczętować na parkiecie w Oławie. Faworyt może być tylko jeden i z pewnością nie jest nim okupujący ostatnie miejsce w tabeli zespół miejscowej Olawii. Sobotni wyjazdowy mecz siatkarzy Gwardii rozpocznie się o godzinie 18. Tego samego dnia i o tej samej porze piąta aktualnie w tabeli Bielawianka w ostatniej kolejce sezonu zasadniczego podejmie Akademików z Zielonej Góry. Ekipa AZS-u plasuje się w tabeli o pozycję wyżej od zespołu z Bielawy. Gospodarze wprawdzie nie mają już szans przeskoczyć Zielonogórzan, ale będą chcieli udowodnić, że ostatnie 3 ligowe zwycięstwa, w tym pokonanie wicelidera z Wałbrzycha, nie było dziełem przypadku. Spotkanie będzie mieć dodatkowe podteksty. W ekipie gości gra dwóch wychowanków Bielawianki, Błażej Szymeczko i Przemysław Kępski, a także Paweł Skibicki, który poprzednie 3 sezony spędził właśnie w Bielawie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.